Witam wszystkich. W tym filmie chciałbym przedstawić dowód na to, że jest to coś takiego jak VirtualDOM i operujemy w Reakcie na tym wirtualnym domie. Otóż stworzyłem dwa komponenty. Obydwa odliczają od 10 do 0. No i co się dzieje? No i powinien się wyświetlić po 10 sekundach, że odliczanie jest zakończone. I spójrzmy na correct JSX. To jest poprawnie zrobione. Po 10 sekundach zostanie wyświetlony komunikat. Jak to zostało zrobione? Ten isFinished jest hookiem reactowym. Jest stanem, przepraszam, pomyliłem się. To jest stan, który zmieniamy przy pomocy hooka. I co należy wiedzieć? Należy wiedzieć, że VirtualDOM zmieni się tylko wtedy, kiedy zmieni się stan. Jeżeli wszystkie stany pozostaną niezmienione, a coś się w kodzie wydarzy, to nie zmieni się VirtualDOM. I React nie odwzoruje tego na rzeczywistym domie. Dlatego tutaj mamy isFinished i to jest stan kontrolowany przez hooka. I jak się to isFinished zmieni, a zmieni się tylko wtedy, gdy zakończy się odliczanie, to wtedy zmieni się stan, czyli po 10 sekundach zmienimy tu stan i to zmotywuje Reacta do zmian na VirtualDOMie, a React DOM będzie chciał te zmiany na rzeczywistym domie odwzorować. To jest poprawne podejście. Podejście niepoprawne. Podejście niepoprawne jest takie, że o ile sekundy odliczanie jest w ramach hooka, w ramach stanu, o tyle isFinished jest po prostu zmienną. Reszta konstrukcji jest bardzo podobna. Ustawiamy isFinished true i mamy taki oto kod. I proszę sobie wyobrazić, że nie ma mowy, żeby to zadziałało. Czyli tutaj cokolwiek by się nie wydarzyło z isFinished, To isFinished będzie cały czas miało wartość początkową. Cały czas będzie false'em. To nie zadziała, bo nawet jak to stanie się true po zakończeniu odliczania, bo się stanie, to nie wywrze na wirtualnym domie, a co za tym idzie na domie rzeczywistym, żadnego wpływu, ponieważ zmiana wartości tej zmiennej nie jest zmianą stanu. Zmianę stanu robi hook reactowy. Tak więc tu zmieni się tylko zmienna, a nie stan komponentu. A tylko zmiana komponentu może zmotywować Reacta do zmian na wirtualnym domie. Tak więc zobaczmy, jak to będzie chodziło. Odświeżmy aplikację. Tu jest na górze poprawny, na dole niepoprawny licznik. I oczywiście to odliczanie zakończone. Tu coś ta konstrukcja odpowiedzialna za to nie zadziałała. Mam nadzieję, że Ci wytłumaczyłem, że myśląc o Reakcie trzeba mieć na głowie to, że operujemy na wirtualnym domie, który zmienia się tylko przy zmianie stanu komponentu. I to chyba tyle.